Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z testem na żywo i pokażę Wam tusz do rzęs Lash Precision. Tak wygląda to opakowanie. Teraz Wam pokażę szczoteczkę. Dosyć inna, dosyć ciekawa. I dlatego właściwie ją wzięłam, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie. Właśnie wzięłam ten tusz z powodu właśnie tej szczoteczki, żeby zobaczyć, jak ona w ogóle, jak się z nią pracuje. Właśnie z taką inną szczoteczką. I tak, ten tusz kosztuje 17 czy 16 zł. Sprawdzałam i można go kupić w naturze, więc jeżeli Wam się spodoba, to właśnie tak jak mówię, można kupić stacjonarnie. Ten tusz ma pogrubiać głównie. Precyzyjna szczoteczka modeluje, rozdziela i podkręca rzęsy, więc zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Więc przechodzimy od razu do aplikacji. Jeszcze raz Wam pokażę, jak wygląda szczoteczka. Jest bardzo, bardzo ciekawa, ale mimo wszystko bardzo fajnie się nakłada nią tusz. I zaraz Wam wszystko jeszcze opowiem dokładnie, jak ją nałożę, więc zaczynamy. Bardzo fajnie dochodzi do samej nasady rzęs. Bardzo łatwo można właśnie nią tam dotrzeć. I tutaj też do wewnętrznego kącika bardzo, bardzo łatwo można dotrzeć do samego właśnie tego wewnętrznego punktu. Tak wygląda pierwsza warstwa tego tuszu. Mi jak najbardziej się podoba, jest bardzo mocny czarny kolor. Bardzo są fajnie rozdzielone te rzęsy, wydłużone i bardzo ładnie podkręcone, więc obietnica zostaje spełniona moim zdaniem. No może teraz jeszcze drugą warstwę i zobaczycie, jak to wygląda pomalowane tak w pełni. I zobaczcie, tak to wygląda. Moim zdaniem jest naprawdę mega, mega fajnie. Jak za cenę 17 czy 16 zł. Jeszcze jak będą promocje w naturze na kosmetyki minus 40%, to po prostu naprawdę świetna sprawa. Jeżeli właśnie jeszcze chodzi o tą szczoteczkę dosyć inną, to jest bardzo fajna ta końcówka, ponieważ jak widziałyście, bardzo łatwo można dojść do tej zewnętrznej części oka i właśnie jeszcze bardziej to podnosi to oko. Jedynie minus właśnie tej szczoteczki jest to, że z drugiej strony ja raczej przeważnie robiłam tak, tuszowałam rzęsy, a przy tej szczoteczce muszę robić to w ten sposób, żeby właśnie był najlepszy efekt, ale da się tego nauczyć i moim zdaniem jest naprawdę bardzo warta, bardzo warta. Ten tusz jest warty zakupu. Teraz przechodzę jeszcze do wytuszowania dolnej linii rzęs i zaraz Wam pokażę, jak wygląda w całości te oko.
I właśnie tą mniejszą końcówką fajnie można dolne rzęsy namalować. Bardzo łatwo można dojść tutaj do właśnie tych rzęsek wszystkich. Więc jeżeli macie krótkie rzęsy i ciężko Wam jest dojść właśnie takimi tuszami dużymi przeważnie, co są naturalnymi, z naturalnym włosiem, myślę, że ta powinna Wam się sprawdzić. Ok, już przechodzę do wytuszowania drugiego oka i zaraz do Was wracam. Także tak wyglądają już moje oczy pomalowane tym tuszem. Możecie zobaczyć tak bardziej z bliska. Wam pokażę, jak to wygląda. Jak dla mnie efekt jest świetny. Bardzo fajnie pogrubia ten tusz rzęsy, wydłuża, podkręca delikatnie, więc robi wszystko to, co obiecał nam producent, więc naprawdę mogę Wam serdecznie polecić ten tusz, tym bardziej, że właśnie, tak jak mówiłam, nie jest zbyt drogi, a jego pojemności jest 12 ml, więc jest naprawdę bardzo dużo jego. I też ta konsystencja nie jest taka wodnista, tylko od razu jest taka właśnie taka kremowa, tak jak jest przy Maybelline ten mój ulubiony tusz Volume Express 100% Black. Na początku jest bardzo wodnisty i bardzo skleja rzęsy, natomiast jeżeli chodzi o ten tusz, to od razu, tak jak widzicie, jest bardzo fajny efekt. Nie skleja tych rzęs, bardzo fajnie je rozdziela i pogrubia. Bardzo mi się podoba ten efekt, naprawdę. I jeszcze jeden wielki plus dla mnie, ponieważ ja często brudzę się przy tuszach, przy malowaniu właśnie tuszami, a dzięki temu tuszowi właśnie tego nie robię. Ciężko właśnie sobie ubrudzić powiekę tym tuszem, więc naprawdę serdecznie, serdecznie mogę Wam polecić. Wypróbujcie go sobie, a jeżeli może już go miałyście i już próbowałyście właśnie ten tusz, to koniecznie dajcie mi znać, co o nim myślicie, bo jak dla mnie jest to naprawdę odkrycie i bardzo mi się podoba ten tusz. Oczywiście też w ciągu dnia się nie kruszy, nie rozmazuje się. Tak jak od rana pomaluję te rzęsy tym tuszem, to tak zostaje do wieczora, więc naprawdę mogę Wam serdecznie polecić ten tusz, tak jak już mówiłam. Warto, jeżeli lubicie efekt pogrubienia, wydłużenia rzęs, rozdzielenia bardzo ładnego, to naprawdę, no zresztą widzicie, jak to wygląda. Więc to tyle, jeżeli chodzi o ten filmik, taka szybka recenzja i test tego tuszu. Zapraszam Was również do mojego Instagrama, Facebooka, na bloga. I co? I do zobaczenia następnym razem. Cześć!